Cześć, z tej strony Kamil. Witam Cię serdecznie w kolejnym programie Pogadajmy o zwierzętach i moim dzisiejszym gościem są jeże pigmejskie. Pigmejski jeż afrykański, bo dokładnie tak nazywają się zwierzaki, które znajdują się tutaj przede mną i dość często można spotkać je w naszych domach. Konkretnie jest to krzyżówka dwóch odmian: jeża białobrzuchego, który jest również nazywany jeżem czteropalczastym, oraz jeża algierskiego. I dzięki temu właśnie występują one w tak wielu odmianach barwnych. Jest to niewielki ssak z rodziny jeżowatych i tutaj należy zaznaczyć, że nie są one gryzoniami, tak jest to powszechnie uważane. Długość ich ciała osiąga od piętnastu do dwudziestu pięciu centymetrów, natomiast maksymalny wiek cztery do sześciu lat. Chociaż są znane przypadki w niewoli, kiedy dożywały nawet dziesięciu lat. Jeże zamieszkują wiele różnych klimatów oraz terenów Afryki Wschodniej oraz Północnej. Można je znaleźć również w Europie, tak na przykład Hiszpania albo Francja, Azji oraz Nowej Zelandii, gdzie zostały sztucznie sprowadzone. Występują przede wszystkim na glebach mocno odsączonych z wody, bogatych w drobne owady, małe ssaki, które stają się ich głównym pożywieniem. Tak na przykład te mączniki, które znajdują się tutaj na stole. Jak sami widzicie, te jeże to dość mocno energiczne i żywotne zwierzęta i cały czas gdzieś mi tu po stole uciekają. Jeże funkcjonują przede wszystkim w nocy, choć w zależności od danego osobnika, wychowania lub jego przyzwyczajeń mogą być mniej lub bardziej aktywne w ciągu dnia. W naturze jeż większość dnia spędza pod osłoną krzewów, traw, dziupli, konarów albo ukrywając się w skałach, które są dla niego świetnymi kryjówkami. Gniazda jeży są budowane z suchych liści, krzewów, śmieci, które znajdzie, lub wszystkich przedmiotów, które będą nadawały się do użytku. Zdarzają się przypadki, że jeże śpią nawet w budynkach. Jeże afrykańskie preferują temperaturę w zakresie dwudziestu do trzydziestu stopni. Niektóre dzikie jeże wykształciły u siebie taki proces hibernacji, czyli jeżeli jest niższa temperatura, zasypiają. Jeże afrykańskie takiej zdolności nie posiadają i u nich proces hibernacji może zakończyć się śmiercią. U jeży spotyka się również proces estywacji. Proces podobny do hibernacji, tylko wywołany przez temperaturę zbyt wysoką. Jeże są to zwierzęta terytorialne i w przyrodzie jeden jeż zajmuje aż powierzchnię kilku hektarów. Zazwyczaj poruszają się po ziemi szybko biegając, ale potrafią również się wspinać, choć co ze względu, jak sami widzicie, na ich budowę ciała może wyglądać troszkę niezdarnie. Potrafią również pływać. Są to zwierzęta bardzo energiczne i w ciągu jednej nocy potrafią pokonać wiele kilometrów w poszukiwaniu pożywienia.
No.
To jest ta nieprzyjemna część zwierząt. One też się załatwiają. I jeże robią naprawdę potężne kupy. Eee. Jezu, to zawsze wszystko trzeba zbierać.
O rany, jak to śmierdzi w ogóle.
Nie skacz. Eee.
Bleh.
Pomimo iż jeże nie są w żaden sposób spokrewnione z jeżozwierzami, wykorzystują również swoje kolce do obrony. W niektórych sytuacjach zwijają się w kulkę, a w sytuacjach mocnego zagrożenia zaczynają podskakiwać, co może przypominać efekt prażonego popcornu. Jednak u jeży takich jak te, czyli oswojone, ciężko będzie zaobserwować taki efekt. Cechą dość mocno charakterystyczną dla jeży pigmejskich są tak zwane namaszczenia. Jest to ich reakcja na nowo poznane zapachy oraz przedmioty. Na początku zaczynają je lizać, następnie mocno się pienią. O, zaczyna lizać. A następnie pokrywają się i opluwają tą śliną po to, by swoje ciało pokryć zapachem nowego przedmiotu. No, całe szczęście, że telefon jest w miarę wodoodporny. Jeże należą raczej do mało wokalnych i komunikatywnych zwierząt. Odgłosy, które wydają, są to pomruki, parsknięcia albo pisknięcia. Oczywiście to wszystko zależy od danego osobnika, jednak najczęściej odgłosem, który jest przez nich wydawany, jest niespodziewanie głośne tupanie. Jeśli chodzi o odmiany barwne i kolorystykę, myślę, że w te tematy nie będziemy się wdawać, bo są ich po prostu dziesiątki i ciężko byłoby to wszystko zapamiętać. Sami zresztą zobaczycie na tym materiale, jak piękne są te jeże. No i co? Może zrobimy jakieś zdjęcie. No chodźcie, maluchy. Cyk, cyk. O, kupę akurat zrobił. No to jeszcze jedno zdjęcie. Fu. No i leci na Instagrama. Zobaczcie. Jeż afrykański znakomicie nadaje się na zwierzątko domowe. Powinien być on trzymany w temperaturze pokojowej, chociaż montaż ogrzewania jest tutaj absolutnie konieczny. Może być karmiony suchą karmą dla kotów, aczkolwiek musi być ona naprawdę dobrej jakości, ale nie jada jej zbyt wiele. Nie szczeka, nie wspina się po zasłonach, nie gryzie mebli, no i nie trzeba go wyprowadzać na spacer. Aczkolwiek, jeżeli jest mocno radosny, może nawet pomrukiwać. Wszystko, czego potrzebuje twój jeż, to zaopatrzenie w wodę oraz pokarm, bycie kochanym i docenianym. Poza tym, że jeże są zwierzętami potrafiącymi dać dużo radości, ich hodowla jest naprawdę ciekawym oraz rzadkim hobby. Jeżeli dzisiejszy materiał Ci się podobał, zostaw dla tych jeży łapkę w górę i nie zapomnij subskry-, zasubskrybować tego kanału. No to chyba byłoby na tyle. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia i cześć!